Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Po wyborach do Europarlamentu 2019 duża część z tych polityków, którzy przegrali wybory, dostała swoistego szmergla. Jedni na przykład zaczęli wyzywać swoich własnych wyborców, co nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem, ale oni chyba tego nie wiedzą. Inni natomiast zdecydowali się na poszukiwanie jakichś przerażająco egzotycznych koalicji, przy których powiedzenie łączenie wody z ogniem wydaje się być czymś wyjątkowo naturalnym. Jednakże, jeżeli doniesienia, rewelacje Radia Wnet są prawdziwe, to Platformie Obywatelskiej odpierdzieliło już po całości i to na tle tych ludzi, którzy uważają, że obrażanie swoich wyborców jest to dobry pomysł na dostanie się do Sejmu na jesieni. A więc co ustaliło Radio Wnet? Ustaliło taki, powiedziałbym, nie tyle, że tajny, co powiedziałbym niepubliczny program Platformy Obywatelskiej, który zakłada, tak w wielkim uproszczeniu, rozbicie dzielnicowe Polski, czyli generalnie to coś, co dawno, dawno temu skończyło się gigantycznym podupadnięciem Rzeczpospolitej, sprowadzeniem krzyżaków do Polski. Przypominam, że krzyżacy w znakomitej większości rekrutowali się z Niemców, a następnie bardzo, bardzo dużym okresem sromoty. Także zanim zacznę to wszystko do końca komentować, to powiem wam, że wola Boga, to już chyba lepiej jakby platformersi wyszli na mównicę i zaczęli wyzywać swoich własnych wyborców, bo to jest po prostu jakiś przerażający hardcore. Zamiast tego platformersi powiedzieli, że nie, to jest prawda, nieprawda i oni w ogóle nie mają nic wspólnego z tym programem. Tyle tylko, że mamy tutaj do czynienia ze słowem przeciwko słowu. Z jednej strony jest słowo dziennikarzy i to nawet dość szanowanych, a z drugiej strony mamy słowo polityków. Moim skromnym zdaniem słowo polityka, który z definicji jest kłamcą. Ja już kiedyś kręciłem vloga, że uczciwy polityk nie może istnieć, a już na pewno nie może się wysoko w hierarchii doczłapać, czyli mamy z jednej strony polityka, a z drugiej strony dziennikarza, więc z definicji uważam, że dziennikarz jest dużo bardziej wiarygodny. Do tego jeszcze Radio Wnet pokazało dokumenty, czyli okej, te dokumenty może można podrobić, wiecie, w dzisiejszych czasach to wszystko da się sfejkować, jak to mawia młodzież. No niemniej jednak Platforma tylko powiedziała, że sorry, to nie my, a nie zaprzeczyła tym dokumentom, więc pytanie kto? Więc tutaj mamy już troszeczkę więcej niż słowo przeciwko słowu. A do tego Platforma Obywatelska wydaje mi się taką partią, Jakby nieco bardziej kłamliwą niż wszystkie inne. Przypomnijmy, że to Platformę Obywatelską nie tak dawno temu na swoistym marszu złapano na tym, że ich polityk i to wysokiego szczebla przyznawał się, że oszukują swoich własnych wyborców, że teraz przed wyborami, czyli wtedy przed wyborami do Europarlamentu, to mówili to, co mówili, ale po wyborach to zaczną stosować, powiedzmy, tę LGBT postulaty i że będzie wszystko, co trzeba według nich, czyli tam i te związki partnerskie, i adoptowanie dzieci, tylko tego w Warszawie nie wolno mówić, bo wiadomo, że tępy lud, no to już ja z siebie mówię, no nie zagłosuje je na takie postępowe postulaty, więc trzeba ich oszukać, a potem po wyborach zrobić swoje. Także fantastycznie. I czy tak, znaczy fantastycznie z punktu widzenia takie prześmiewcze fantastycznie. Moim zdaniem to po prostu jakaś no masakra to jest mało powiedziane, co tutaj się dzieje, prawda? No ale dobra. Co oni sobie wymyślili? Także ja wierzę Radiu Wnet i jestem przekonany, że oni rzeczywiście chcą to wprowadzić, chociaż podkreślam, że Platforma się od tego odcięła. W związku z tym prosiłbym, żeby przed każdym zdaniem, w którym mówię, że Platforma to, Platforma tamto, tak jakby w myślach dokładać sobie według Radia Wnet. Ok? Żebym ja tego nie musiał za każdym razem powtarzać, bo to są rewelacje Radia Wnet. Link oczywiście w opisie do materiału, chyba który TVP na podstawie tego zrobiło, bo oni to wrzucili do internetu na Radio to Radio, więc do radia ciężko dać link, więc możecie sobie wszystko potwierdzić, że nie ściemniam. Co generalnie według Radia Wnet, i to zawsze dodawajcie, wymyśliła sobie Platforma Obywatelska. Ano, wymyśliła sobie autonomię regionów, coś, co no, jest mokrym snem w ogóle Unii Europejskiej i wstępem do federalizacji Europy, ponieważ, czy tam państwa federalnego Europa zrobienie, ponieważ, jakby to ładnie powiedzieć, Unia Europejska, te plany Stanów Zjednoczonych Europy zakładają, że państwa narodowe przestaną istnieć i zamiast tego będzie jedno wielkie państwo Europa, a jakby odpowiednikiem województw, czy też może stanów w Stanach Zjednoczonych tego, że państwa Europa będą regiony. Więc tutaj już proszę bardzo, takie regiony silne, autonomiczne, które już w Polsce by istniały, więc tylko po prostu skasować Polskę, dać zamiast takiej czapy federalnej polskiej, dać czapę federalną Unii Europejskiej, proszę bardzo, wszystko gotowe, wszystko już jest. Na czym miałaby polegać ta autonomia regionów? Ona by zakładała likwidację 9 ministerstw, ponieważ kompetencje tychże właśnie 9 ministerstw miałyby zejść na regiony i te regiony miałyby zajmować się między innymi gospodarką, jak rozumiem tutaj kwestie związane z jakimiś firmami, dotacjami i innymi tego typu rzeczami, no miałyby zejść na regiony, co dla firm, powiedzmy, nieakceptujących pewnych ideologii, które lubi pan Trzaskowski i koledzy, mogłoby się skończyć bardzo, bardzo źle, bo przypomnijmy, że na przykład w Warszawie jest tak zwana pozytywna dyskryminacja przedsiębiorców. To znaczy, że jeśli jesteś przedsiębiorcą, który nie stosuje się do tych ich ideologii i nie wspiera tych ich ideologii, chodzi tutaj głównie o LGBT, to nie dostaje za to punktów, czy tam przy przetargach i nie jest preferowany przy przetargach, co na koniec dnia, że tak amerykanizmem zalecę, powoduje to, że pan Trzaskowski z kolegami może wybierać nieoptymalne oferty, bo jak będzie miał ofertę na przykład na układanie chodnika od jednej firmy, która jest LGBT friendly i drugiej firmy, która nie ma cechy LGBT friendly, czyli nie dyskryminuje kogoś, ale nie bierze udziału w tych wspieraniu i tak dalej, i tak dalej. I ta firma, która wspiera, powiedzmy układa chodnik, powiedzmy, po 50 zł z metra drożej, ale wspiera, to mogą wybrać tą firmę, która układa chodnik o 50 zł z metra drożej. 50 zł wydaje się niedużo, tylko tyle, że takie chodniki zwykle mają kilka metrów szerokości, nie? Wiele metrów, czasem setki metrów, a nawet kilometrów długości, prawda? Więc jak się pomnoży kilka metrów szerokości razy kilka kilometrów, czyli po 1000 metrów długości, no to tak wyjdzie gdzie paręnaście, parędziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Jak to będzie po 5 dych z metra drożej, to wyjdzie kupa forsy, nie? Do tego jeszcze oczywiście może być na jakości i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie warszawiacy zapłacą za ideologię Trzaskowskiego i takie coś, jeżeli by to przeszło, mogłoby grozić wszystkim firmom w regionach, które byłyby zarządzane, chociaż w tym wypadku to takie bardziej dosadne słowo ciągnie się, ciśnie się na ustach. Jezu, Boże.
Na usta ze względu na to, co oni tam wyprawiają. Druga rzecz, edukacja, prawda? Edukacja miałaby przejść na regiony, czyli w tych regionach zarządzanych przez Platformę Obywatelską, no to byłoby w szkołach to, co oni tam dokładnie chcą. Czyli nie ma, że walczymy z nietolerancją w ogóle, że walczymy z tym, że dzieci generalnie nie lubią innych i że na przykład dzieci generalnie wyśmiewają się z dzieci, które są inne, czyli na przykład z grubasów, tylko nie, tamte dzieci to niech sobie radzą sami i tylko i wyłącznie walczymy z nietolerancją względem LGBT, jednocześnie ich naznaczając, bo tam ma być jakiś latarnik, który wskazuje, ty jesteś LGBT i ciebie będziemy chronić. Jak jakiś dzieciak nie chce robić coming outu, nieważne, że nie chce robić coming outu, nie jest to poprawne politycznie. Programy społeczne, czyli to oni będą decydować, czy pieniądze właśnie na parady równości, czy może lepiej na park, czy może na jakieś dofinansowanie żłobków, czy może na program in vitro. Tego typu rzeczy. Rolnictwo, uwaga, rolnictwo oni będą wspierać. No mam nadzieję, że tutaj polityki nie będzie. A także uwaga, władza sądownicza. To jest coś, co po prostu krew w żyłach mi mrozi. Słuchajcie, ja skończyłem prawo i naprawdę troszeczkę się po sądach obtykałem. I powiem wam szczerze, że największa plaga w polskich sądach to nie jest to, za co się bierze PiS, czyli tam ten Sąd Najwyższy i tak dalej. A tutaj teraz może się na hejty narażę, ale ja osobiście uważam, że w Sądzie Najwyższym, poza jakimiś tam pojedynczymi przypadkami i tak dalej, i tak dalej, to generalnie te wyroki tam naprawdę są spoko i tylko te pojedyncze są nagłaśniane, nie? Ja przynajmniej za każdym razem, gdy coś miałem w Sądzie Najwyższym, to byłem zadowolony z wyroku i żeby nie było wątpliwości, no tyle. Natomiast to, co jest degrengoladą niesamowitą wręcz, to są za przeproszeniem sądy lokalne na zadupiach. Tam to się dzieją takie numery, że po prostu no, kopara opada. Akcje typu, że na przykład jest sędzia, która sobie wchodzi na... Jest sędzia, tak? No i przed tą sędzią występuje pan mecenas. Prywatnie szwagier pani sędzi. I takie rzeczy przechodzą. To się w ogóle w głowie nie mieści, bo to jest... Ta sędzia powinna się z miejsca wyłączyć w momencie, w którym jedna ze stron jest reprezentowana przez jej szwagra, nie? Ale nie, takie rzeczy przechodzą. Albo sytuacja, w której w której żadna rodzina, że się tak wyrażę, i żadni powinowaci, kochankowie. I że się tak wyrażę, sędzia szyje wyrok jak się tylko da, no szyje równo, a potem się okazuje, że po wynajęciu detektywa, no że oni romans ze sobą mają. A no po prostu jest sprawa, człowiek patrzy w akta, no kurde, patrzy, jak byli świadkowie przesłuchiwani, no stronniczość level hard, prawda? No, wynajmuje się detektywa, detektyw troszeczkę tam połazi, się okazuje, że pan mecenas, czy pani mecenas i pan sędzia mają romans. Oboje w związkach małżeńskich, nie? No to po prostu to są masakryczne sytuacje. Albo wyroki zasądzane wbrew wszelkim zasadom, nawet nieprawnym, tylko logicznym. Jakieś, wiecie, jakieś sytuacje typu, że działka ma dwie fizyczne drogi, fizyczne, a sąd orzeka o tym, żeby jeszcze przez inną działkę doprowadzić do tej działki drogę konieczną. Droga konieczna z samej definicji jest to droga konieczna, czyli stosuje się zasady o służebności drogi koniecznej przymusowej, czyli sądowej, w momencie, w którym do działki nie ma dojazdu. A jak są do działki dwie drogi, no to sorry, no to już się nie stosuje, bo tam droga nie jest konieczna, kolejna, bo dwie już są. Można tamtędy jeździć, no ale komuś jest wygodniej, tak? I takie wyroki przechodzą w sądach lokalnych. Takich małych na zadupiach. Przepraszam, nie chcę nikogo obrazić, ale w takich małych miejscowościach. Wiecie, takie numery tam już widziałem, że po prostu to jest głowa mała. I to na szczęście w obecnym systemie prawnym, to, co przechodzi w tych sądach na zadupiach w pierwszej instancji, na szczęście, jak idzie do sądu drugiej instancji, to te sądy w drugiej instancji zwykle są w dużych miastach, zwykle nie ma już kolesiostwa i przynajmniej z mojego doświadczenia wynika, że tam są wyroki zgodne z prawem, przepraszam za wyrażenie, i nie ma już takich przynajmniej chamskich akcji, nie? Dlaczego? No może bardziej dlatego, że wychodzą właśnie z tych lokalnych układów i układzików, gdzie oni się wszyscy znają, gdzie oni wszyscy na przykład prokuratorzy, adwokaci i sędziowie, których w sumie jest może kilku czy kilkunastu na dany malutki sądzik w jakimś tam miejscowości, to są wszystko miejscowa bohema prawnicza, że razem studiowali i tak dalej, i się wszyscy znają. A w dużych sądach jest lepiej. Poza tym one są bardziej nadzorowane, bo nie ma tych układów i układzików. No to super, to oni chcą sprowadzić tak naprawdę tą czapę, chcą jakby dogiąć, że chcą jeszcze bardziej jakby te układy i układziki wprowadzić. No ja nie rozumiem, wiecie? Znaczy, co staram się wam powiedzieć, to to, że Platforma Obywatelska bardzo głośno krzyczy, że to jest straszne, że politycy na szczeblu rządowym mogą mieć jakikolwiek wpływ na sędziów.
A ja mówię, że tym bardziej jest straszne, że politycy samorządowi mogą mieć wpływ na sędziów, bo widziałem na własne oczy, jak to w praktyce wygląda, gdzie właśnie tam ten burmistrz i tak dalej, i tak dalej. Kurczę, zresztą to nawet na serialach telewizyjnych widać. Jak ten wójt z Wilkowyje z policją miał do czynienia, nie? Tylko że to była za mała dziura, żeby tam był sąd, nie? Ale ten gliniarz, no to tam robił za jego prywatnego ochroniarza i parobasa przecież. I ja nie mówię, że z sędziami jest aż tak, ale te lokalne układziki, które są w ogóle zmorą Polski, gdzie tam szef szkoły się zna, nie wiem, z kolesiem z urzędu skarbowego i tak dalej, i tak dalej, układy, układy, układziki. Naprawdę nie przybliżajmy tego do sądów, błagam. Także to jest w ogóle jakaś masakra. A i co jeszcze? No i chcą mieć kasę. Cała kasa z PIT i CIT ma iść na potrzeby lokalne, tak? A Senat ma zostać zamieniony na izbę, która będzie się składać z marszałków województw. Znaczy, jakby to powiedzieć, ja jakoś specjalnie nie jestem przywiązany do Senatu. Ta tak zwana Izba Refleksji to ostatnio to się stała izbą poprawiania oczywistych bubli prawnych, które przeszły przez Sejm, bo Sejm bezrefleksyjnie przegłosowuje wszystko, co tam sobie wymyślą ci politycy. Ostatnio to pan Ziobro dał taki popis tą zaostrzeniem kodeksu karnego, że myślałem, że z krzesła spadnę. Jak tam w ramach walki z pedofilią zapomnieli penalizować doprowadzenie małoletniego do czynności seksualnej, czy tam innej czynności seksualnej, czy mówiąc krótko, taki podstawowy czyn pedofilski, no zapomnieli penalizować w ramach walki z tym, to jest po prostu jakaś masakra. No to jest po prostu chore. To jest po prostu chore, do tego jeszcze i ja się na to cholera nie zgadzam, bo to jest po prostu jedno wielkie osłabienie Polski. Taka autonomia regionów to jest de facto wprowadzenie Polski dzielnicowej. I naprawdę trzeba być człowiekiem, który po prostu nie zna historii, żeby się na coś takiego godzić, a już na pewno, żeby próbować to wprowadzić. Jestem przekonany, że takie regiony byłyby niesamowicie rozgrywane przez naszych sąsiadów, zwłaszcza przez Niemców, ale przez Rosjan uważam, że też bardzo mocno. Zwróćcie uwagę, że na przykład Ukraina została tak rozegrana przez Rosjan, że tam też takie te ruchy separatystyczne są bardzo mocne, prawda? A my też mamy tutaj autonomię Śląska, tutaj to, tutaj tamto, tutaj tamto. No, No, porozbijaliby Polskę jak się tylko da, a potem jestem przekonany, że pojawiłby się taki pomysł, no to może chodź ta trochę do Niemiec, nie? W końcu Niemcy to jest też państwo federalne, czyli no to możecie być, taki region polski mógłby się stać landem Niemiec, w ogóle o co wam chodzi, dlaczego nie, prawda? To jest w ogóle jakaś masakra. Przypominam, że Platforma Obywatelska oficjalnie temu zaprzecza. Ja osobiście wierzę Radiu Wnet. No jeszcze do tego wszystkiego <laughs> jakby Lech Wałęsa wyskoczył, to myślałem, że też spadnę z krzesła. Tutaj sobie cytat wynotowałem. Ja przestrzegałem, że jak przegrają i wygra PiS, to wszystko się skończy wojną domową. Kurde, to już jest kolejny, nie? Ja czasem chyba trzeba będzie zrobić taki vlog pod tytułem 100 podobieństw Janusza Korwina-Mikke i Lecha Wałęsy. To jest jedno z nich. Wałęsa już po wyborach coś tam mówił o puczu. Przepraszam, Janusz Korwin-Mikke po wyborach coś tam mówił o puczu, że młodzi powinni wstępować do wojska, bo za ileś tam lat akurat będą w kadrze oficerskiej, a ten wprost mówi o wojnie domowej. No po prostu super. Ja się na to kompletnie nie godzę. I tylko mówi, na ile krwawą, to ja nie wiem. Czyli zakłada, że będzie krwawo. No ludzie! Pytanie, kto z kim ma walczyć? No, ja mam nadzieję, że to jest po prostu jakieś chore, no. I co najgorsze, ja jestem w stanie uwierzyć, że naprawdę ci ludzie sobie coś takiego wymyślili, że coś takiego naprawdę kombinują. Oby nie. I to słuchajcie, to nie jest vlog, w którym ja popieram PiS. Nie, to jest vlog, w którym ja krytykuję Platformę Obywatelską. Ja nie popieram w tej chwili żadnej formacji politycznej. Jeśli to się zmieni, to Was poinformuję. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia. Jeżeli Ci się vlog podobał, daj łapkę w górę i napisz coś miłego w komentarzu. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa!